Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Mercedesa A-klasy. Samochód model W sto sześćdziesiąt dziewięć, A sto pięćdziesiąt, czyli jeden pięć benzyna, dziewięćdziesiąt pięć koni, cztery cylindry. Oryginalna wersja Elegance i co najważniejsze, automatyczna skrzynia biegów. Samochód ma sto jedenaście tysięcy kilometrów przebiegu, sto jedenaście tysięcy kilometrów. Pierwszą rejestrację ma w dwa tysiące dziewiątym roku, natomiast produkcja dwa tysiące ósmy. Od października dwa tysiące dziewiątego jest w kraju, także cała historia, e, praktycznie przez szesnaście lat dostępna jest, e, w Cepiku. sto jedenaście tysięcy, powtarzam, przebiegu. E, wersja Elegance, a więc, e, pakiet chrom, aluminiowe felgi, chromowane halogeny, e, czujnik zmierzchu, czyli automatyczne światło, automatyczne wycieraczki. To w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne. Felgi fajne, niezniszczone. Oryginalna wersja Elegance, czarny lakier, e, metalik. E, jeżeli chodzi o wnętrze, no to adekwatnie do przebiegu. Fotelek, kto zna, obserwuje te Mercedesy, wie jak to wygląda. Tu wygląda to wszystko idealnie, podobnie jak kierownica. Auto ma sto jedenaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem kilometrów przebiegu w tej chwili. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, jakieś tam, e, wykończenie, e, w drewnie, regulacja lędźwi, komplet poduszek powietrznych. Podgrzewane oba przednie fotele są i działają, jeden i drugi grzeje. E, to jest chyba tak, e, jakaś tam prymitywna starej daty, no ale jest mercedesowska nawigacja, mamy bluetooth, telefon, klimatyzacja jest i działa. Mm, Kierownica jest wielofunkcyjna i skórzana. Jest pełne sterowanie z, e, kierownicy. Tak jak mówiłem, automatyczne światło, jest ogranicznik prędkości, jest tempomat. Te wszystkie tutaj schoweczki, też różnie z nimi bywa, są i działają. Lusterko sferyczne, yy, nieoślepiające światłami z tyłu nadjeżdżających pojazdów w nocy. Z tyłu korba. Tutaj też jest bardzo, bardzo czysto, wszystko jest sprawne, fotele się składają, rozkładają, pasy, wszystko działa. Nie mam uwag do tej części samochodu. Mm. Bagażnik. Są lewarki, są klucze, jest gaśnica, jest trójkąt. Wszystko jest w samochodzie tak, jak być powinno. Roleta jest, nie jest połamana. Tutaj mamy trójkąt, klucze, lewarki. To wszystko jest na miejscu. Podłoga jest dwudzielna, można to opuścić. No mi teraz ręki brakuje. Koło zapasowe także jest. Brakuje mi ręki. Ok. O taką wysokość można tą pojemność bagażnika, tą dolną półkę jeszcze w dół opuścić. Korozja, brak. Wszystkie tutaj te mastyki, listwy, to wszystko jest w oryginale.
Wadą samochodu, która była zrobiona, myślę, że po sprowadzeniu, bo mam ten samochód krótko. Ten element kiedyś był malowany. No i to widać, ten lakier nie jest za ładnie zrobiony. Nie przeszkadza to oczywiście w niczym w jeździe, natomiast dla estetów warto by było z sześćset osiemset złotych wydać i poprawić tutaj do tej listwy tą dolną część tego elementu, łącznie z narożnikiem zderzaka. Opony idealne, ale tylko zimowe. Nie mam letnich do niego. Tutaj te wszystkie mastyki, także każde drzwi czysto, ładnie, nie ma uwag. Co trzeba by było w samochodzie zrobić? Moim zdaniem łańcuch rozrządu, bo na zimno przez parę sekund po odpaleniu go słychać, więc warto by się było nim zainteresować, z napinaczem pewnie. Oleje, filtr do wymiany, od razu mówię. Reszta, jeżeli chodzi o zawieszenie, o silnik, o skrzynię biegów, nie ma najmniejszych uwag, nic nie szarpie, nie puka, nie stuka. Wszystko działa e, prawidłowo. Tutaj fotel pasażera również jest bardzo ładny. Z uwagi właśnie na e, no ten element do poprawy, jakieś tam czynności eksploatacyjne w postaci rozrządu oleju, które wypadałoby zrobić. Samochód wyceniam na piętnaście tysięcy dziewięćset. Wystawiam fakturę V A T marża, więc kupujący nie musi płacić podatku P C C. Przegląd techniczny jest do października, ubezpieczenie do sierpnia przyszłego roku. Są dwa kluczyki. Auto można oglądać cały dzień, także w weekendy wieczorami w Skrzeszewie koło Legionowa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy. Fajna propozycja, bo ekstra wersja Elegance, cały czas w modnym czarnym kolorze, poliftowy, sto jedenaście tysięcy przebiegu, no i benzyna. Brak korozji. Tutaj także na tych elementach newralgicznych to wszystko jest tutaj czyste i co najważniejsze oryginalne. Nikt nie kombinował, nikt nic nie silikonował. To nie było kombinowane. Tutaj także jest wszystko w porządku. Także fajny egzemplarz. Zapraszam. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Jeżeli podoba Ci się prezentacja samochodu używanego w takiej formie, daj łapkę w górę, polub mój kanał. Samochód będzie widoczny praktycznie na wszystkich portalach motoryzacyjnych w kraju. Zapraszam. Dziękuję.